Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę, o której pisze mi dosłownie chyba każdy w komentarzu. Tu, tu, ru, ru. Tak, chodzi o Minecrafta. Jak już też widzieliście na jednym z moich poprzednich odcinków i naprawdę bardzo dużo osób zwróciło na to uwagę, mam klocki Minecrafta specjalnie kupione na ten kanał. Tylko że mam pewien problem. Musicie mi podpowiedzieć. I najlepiej w takim razie piszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek z samego otwierania i układania klocków Lego, czy może wolelibyście, żebym grała w Minecrafta i w międzyczasie <laughs> układała właśnie te klocki. Więc piszcie, piszcie, piszcie w komentarzach, a ja już nie będę przedłużała i zapraszam Was do odcinka. Jesteście ciekawi, jak mi pierwszy raz pójdzie w tą grę? No to dajecie. No i dobra, moi mili. Jak to jest u mnie z tym Minecraftem? O, słońcu widzę. Dobra, nieważne. Słuchajcie, kiedyś grywałam w Minecrafta, ale no na pewno nie takiego jak tym razem. Ogólnie znalazłam taką mapkę, w której trzeba znaleźć owce. A dokładnie jest ich chyba szesnaście, z tego co się nie mylę. I nigdy, ale to nigdy nie grałam w coś tego typu, że mamy misję w Minecrafcie, że są jakieś specjalne mapy, więc niewątpliwie jest to mój pierwszy raz z czymś takim. No i teraz tak, witaj na mapie Znajdź owce. Twoim zadaniem, jak wskazuje nazwa, no ma to sens, jest znaleźć owce. Odnajdź szesnaście owiec ukrytych w poziomach o różnych stopniach trudności. No i dobra, i tu mamy start. A, a, a jak to? A! Jest. Dobra, okej, wystarczyło prawym. No i mamy pierwszą naszą misję, całe tutaj jest takie zielone. Oczywiście rozwalać bloczków nie mogę, dobra, czyli tutaj też nie przejdę. Na pewno muszę znaleźć tutaj jakieś przejście czy coś tego typu. O, o! Czyżby to było to miejsce? Hop! O, o! Owcu widzę, owcu widzę, owcu chodź tu. No jak ja mam teraz ją pacnąć, żeby zaliczyło? O! Dobra, i dostaliśmy w ogóle mięso i wełnę. Ale ja tego nie wyrzucam, bo to może się nam przydać w jakiejś kolejnej misji. Dobra, okej. No i co teraz?
Ile tu tych owiec jest? No tak, no ej, no spoko, tylko moje pytanie jest, czy jak ja tam wskoczę, czy ja jakoś stamtąd wyjdę? A zobaczmy, co tutaj jest. Ej, no tak jak mówię, ale jak stąd wychodzić potem? Tam pewnie coś jest. No trudno, ryzykujemy. Na bombę. Jest. Dobrze mówiłam. Płyniemy. Mamy owiec. Owiec. Dobra, dobra. Czyli mamy dwie. Spoko, super, że mamy dwie owce, tylko pytanie jest, jak się stąd wydostać. Skoro ja nie mogę niszczyć bloczków i mam tylko dwie wełny. Ej, jest na to opcja. Jakby postawić... A nie mogę postawić też? A myślałam, że postawić będzie można. A tego też nie mogę używać. Ej, to ja naprawdę... Ups, ups. A może ja się musiałabym zabić? Ja może ja coś przeminęłam z tą... W tej wodzie coś może jest. No tu nic więcej nie ma. A czy ja mogę tu zginąć? A czy jak się zginę, to czy stracę wszystkie owce wcześniejsze? Czy to będzie na takiej zasadzie? I mi jedzonko tu też spada. No dobra, robimy odrodzenie. O nie, to chyba będzie tak, że muszę sobie jakoś dawać radę. Kurczę. Dobra, zobaczmy tą pierwszą owcę. Orion, pomagasz szukasz... Pomagasz szukać owiec? Nie. Nie ma już tej owcy tu. Czyli co, czy ja po każdym takim miejscu, gdzie nie mogę wyjść, muszę się zabić? Dzięki. Wcale mnie nie uderzasz. Okej, czyli... Tak, i tam jest moja wełenka. Dobra, czyli... No dobra, ale jak mam się na przykład zabić tutaj? Dobra, to na razie sobie zostawmy. Czy ja stąd wyskoczę? Ale tam może coś być. Dobra. Geronimo. <gasps> Nie ma nic, wskoczyłam bez sensu. Pajęczynę mamy i patyki. No dobra, ale tak jak mówię, z tego co ja zauważyłam, to ja tutaj nic nie mogę ani postawić. Ej, mnie coś omija ta część. Łowiec! Orion! Łowca, zobacz! Widzisz to? Pomóż! Łowcę uciachać. Ogoliliśmy owcę. Orionuś. Dobra, ja się odsunę, żebyś mógł już tu usiąść. O, słuchawki wyrwiesz. O Jezu, ależ to niewygodne. O, sieć. Okej. Czyli jeżeli tu jest jakaś dziurka, czy tutaj są jeszcze jakieś ukryte rzeczy, które mogą mi się przydać. No i co, ja znowu muszę się zabić? Jaki sens to ma? Ej, ja coś robię koniecznie, napiszcie mi w komentarzu, bo ja robię coś źle. No i tak za każdym razem. Dobra, okej, teraz zanim wskoczę. Poziom bardzo łatwy, super. A ten mi się udało akurat.
Przejść normalnie, bez zabijania się na koniec. Ja po prostu zobaczę, bo może ja robię ten błąd, że ja od razu idę tutaj. Tu mamy ubitą owcę. Tu nie mamy. Ale niech pani sobie tam zostaje. Tu mamy ubitą owcę. Cieszę się, Orion, że ci wygodnie, ale mi to tak niekoniecznie. Ej, co to daje? To jest jakiś znak. Dobra, okej. Tutaj też raczej stąd łatwo nie uda nam się wyjść. Dobra, co nam to dało? No pusta skrzynia, cudownie. Cudownie. Tutaj też nic nie ma. Ej, i co to puste jest? Ja chyba czegoś nie ogarniam, tak serio. Dobra, udało się. Może coś się teraz zmieni. Ej, ja naprawdę nie kumam, nie? O co tutaj w ogóle chodzi? No i dobra. Jak ja teraz mam wrócić? Ale to jest dziwne, żeby tutaj nie było owcy. Ej, no ja ewidentnie jestem tutaj za głupia na tą grę. I co to w ogóle daje? Hmm. Tu się naprawdę nic nie zmienia. Ej, dobra, zabiłam się komendą. Czy ja serio aż tak coś źle robię? Czy ta mapka jest jakaś taka dziwna? Dobra, tam nie wchodzimy do tego domku. Chyba że... No jeżeli by się wpisywało komendami, no to wtedy dało radę, by zebrać te wszystkie owce. No ale czy to tutaj o to chodzi? Geronimo! Ale tam jest tego dużo! Dobra, odrodzenia. Nie wiem, co robię. Nie wiem, co robię ze swoim życiem. Dziwna jest ta mapa. A to już będę znała na pamięć. Ja mam pomysł. Wy mi w komentarzach to piszcie. Takie mapy, które wiecie, że dam sobie z nimi radę. Gra Znajdź owce. Przerosła Milusią Klaudusię. No ekstra sobie reklamę robię. Orion. O, że ci nie jest wstyd pokazywać się tu z matką. Dobra, idziemy do ostatniej. Skoro i tak już używam komend i tak, no to idziemy do ostatniej. I sobie zbierzemy. <gasps> O, uwielbiam tych gości. Jezu, jak ja ich uwielbiam. Hmm. Nie umiem tego zrobić, ale... Hmm. Dobra, no. Gin, przepadnij. No zostaw. O, zostawiła. No i na przykład w takim miejscu, no. Dobra, jesteśmy sobie. A co tutaj jest jeszcze?
Coś się pewnie zmieni. Ja naprawdę wyjdę na taką głupią, totalnie. No i, no i co mi to dało, no? Ej, ziomeczki, tu się nic nie zmieniło. Dobra, czyli na ostatniej... Podziwiam. Ja naprawdę podziwiam wszystkie osoby, które takie rzeczy ogarniają. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo autentycznie to jest pierwszy raz, kiedy gram w taką w ogóle wersję Minecrafta. No i tutaj są kreseczki. No i co? No ale no i co? I ja tu zeskoczę i co mi to da? I ja nawet nie wiem, jak stąd mam wyjść. No, no naprawdę. To jest jakaś kpina ze mnie. No, no, no. Byłam blisko. Te owce. Ja jak sobie wybierałam tą mapę, przeglądałam tak różne mapki. Jak myślę, znajdź tą owcę. Kurczę, no zarąbisty pomysł. Szukać owcy w Minecrafcie. Ja sobie wyobrażałam, że to będzie bardziej na zasadzie takiej, że mm, wiecie, że będzie jakaś, jakiś wielki świat Minecrafta stworzony, no i będzie trzeba znaleźć te owce. Tak sobie to wyobrażałam. Ale niestety rzeczywistość okazała się o wiele trudniejsza i myślę, że już nigdy więcej nie zagram w te owce. No tutaj miałam prawo się zgubić, tak? Ej, tu już byłam. Tu też już byłam. Tu też już byłam. Tutaj nie pójdę. Co ja robię ze swoim życiem? Dlaczego? Dlaczego? W którym momencie uważałam, że to będzie genialny pomysł, żeby zrobić z tego odcinek? W którym? Toż to ja miałam znaleźć owce, a ja teraz siebie muszę szukać w tej grze. Jestem totalnie zagubiona. A, o, było blisko. Dobra. Mamy kolejną. Ale tutaj będę mogła wyjść. Na pewno kolejny odcinek nie będzie z owcy. Ale jeżeli macie jakiś pomysł na mapę, która jest dedykowana dla takich osób jak ja, czyli tych, które nie potrafią do końca w takie rzeczy grać, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, bo ja wam powiem uczciwie. Ja naprawdę lubię Minecrafta. Ja naprawdę lubię Minecrafta. No ale tego nie kumam. Potknęłam się w Minecrafcie. Wszystko kwadratowe, ja się potykam. No nieźle. Dobra. No patrzcie.
Ej, to jest błąd w grze? Dlaczego ja tu... To jest coś przezroczyste. Ej, nie gadajcie, że tu są na całej tej mapie przezroczyste bloczki. Dobra, to szybko idę jeszcze w tamto miejsce. Może się okazać, że faktycznie, no ale przynajmniej ja nie kojarzę, żeby były jakieś takie bloczki niewidzialne, totalnie niewidoczne w Minecrafcie. No ale zobaczymy, bo ja się wtedy tutaj przywiesiłam i nie mogłam nic zrobić. O, i tutaj chciałam wskoczyć, ale się nie dało. I tutaj... Ej, no nie mogę przejść! Czy wy to widzicie? Ja przytrzymam shifta na wszelki wypadek. O, i tu jest już koniec. Czy tu o to chodzi, że tutaj są jakieś te bloczki? Nie wiem, powiem wam szczerze. Poległam przy tej grze i, i, i ja nie będę kłamała, że nie. Nie wiem, jakoś totalnie mi to nie poszło. Ale wiecie co? Powiem wam szczerze i uczciwie. Mogłabym ten odcinek po prostu usunąć, nagrać zupełnie inny i wam tego odcinka nie pokazywać. Ale czy to też ma jakiś sens? Tak uczciwie powiedzmy sobie, no czasami się gra lepiej i w coś super wyjdzie, fajnie się coś stworzy, wymyśli i się przechodzi bardzo dobrze jakąś grę. A czasami po prostu ma się jakiś taki gorszy dzień i nie idzie w ogóle, w ogóle, w ogóle w tej grze. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że chciałabym być jednak taka w stosunku co do Was uczciwa i szczera, że nawet jak mi nie wychodzi, to Wam to pokazuję, a nie tylko kreuję się na taką osobę, która zawsze dobrze daje sobie radę i pokazuje tylko i wyłącznie te momenty, w których jej naprawdę dobrze wychodzi. To wszystko, co miałam dla Was w tym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne odcinki. Tylko nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem i dać mnóstwo, ale to mnóstwo łapek w górę. Tym razem, żebym wiedziała, że taka seria Wam się podoba. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!